Powiedz mi, co widzisz w moich snach. Powiedz mi, co tak rozpala w sercu żar. Płyną dni, choć chyba się zatrzymał czas. Leć do tańca, krąży wokół nas. Wietrze wiej, rzeko płyń, dziś się spełnią wszystkie nawet niemożliwe sny. Głośnie leć, śpiewaj wiej, to odkryły właśnie silny południe serc. Wesele? Dobrze wiem, co teraz w mojej duszy gra. Ważny dzień, kolory tam w sercu ma. Gwiżdże wiatr, melodii kolorowych snów. Miłości dobrych nalatuje już. Wietrze wiej, rzeko płyń, dziś się spełnią wszystkie nawet niemożliwe sny. Głośnie leć, śpiewaj wiej, to odkryły właśnie silny południe serc. A ty jadymy w górę! Raz, dwa, trzy, cztery! I śpiewamy wszyscy razem! Raz, dwa, trzy! Wietrze wiej, rzeko płyń, dziś się spełnią wszystkie.
Nawet niemożliwe sny. Głosie leć, śpiewaj więc, bo odkryły właśnie się dwie połówki serca. Pierwszy raz! Pierwsze bieg, rzeką płyń. Dziś się spełnią wszystkie nawet niemożliwe sny. Głosie leć, śpiewaj więc, bo odkryły właśnie się dwie połówki serca.
Dziś się spełnią wszystkie nawet niemożliwe sny. Głosie leć, śpiewaj więc, bo odkryły właśnie się dwie połówki serc. Dziś się spełnią wszystkie nawet niemożliwe sny. Głosie leć, śpiewaj więc, bo odkryły właśnie się dwie połówki serc.
Śpiewaj więc, bo odkryły właśnie się dwie połówki serc. Wietrze wiej, rzeko płyń, dziś się spełnią wszystkie nawet niemożliwe sny. Głosie leć, śpiewaj więc, bo odkryły właśnie się dwie połówki serc. Wietrze wiej, rzeko płyń, dziś się spełnią wszystkie nawet niemożliwe sny. Głosie leć, śpiewaj więc, bo odkryły właśnie się dwie połówki serc.
Na wierch Marusyny karczma murowana. Hej, jest tam karczma jeszcze nietykano. Hej, jest tam karczma jeszcze nietykano. A ty w porowańcu, ty w karczmie nie tańcuj. Hej, konie sobie stoją w siodeł, się nie boją. Hej, konie sobie stoją w siodeł, się nie boją. Na wierch Marusyny dwa jelenie stoją. Hej, jednego zabili, drugie bo się boją. Hej, jednego zabili, drugie bo się boją.
Z Marusyny idę, nikogo nie widzę. Hej, no tą dziewczynkę, co se ją rod widzę. Hej, no tą dziewczynkę, co se ją rod widzę.
Bardzo proszę, próbujemy, czy wódka się nadaje do picia. Pan młody mówił numer 1. Tak, numer 1.
Niech lecą po kolei.
To lecimy po kolei, próbujemy, czy wódka się nadaje do picia.
Nie.
Gorzko? A pan młody winien! A pan młody winien! Pani Gorzko numer 2. To jak jedziemy? Nie jedziemy?
Gorzko!
Obydwoje winni! Obydwoje winni! Pocałować nie powinni! Obydwoje winni! Obydwoje winni! Słuchajcie, dalej jest kiepsko.
Słabo, słabo.
Jedziemy dalej. Numer 3. Ernest nie bądź cyckiem, Ernest nie bądź cyckiem, pocałuj, że ją księżyczkiem. Ernest nie bądź cyckiem, pocałuj, że ją księżyczkiem. Numer 4, numer 4.
Jakby co, to Wiesiek już kiedyś całował.
Numer 4. Czy wódka nadaje się do picia, czy się nie nadaje? Po tej godzinie oczywiście.
Nas uczyli w szkole.
Ale pomału, bo nie wiadomo czy. Pomału, pomału.
Nie wiem, czy ma lepszą, ale coraz to gorszą.
No poczekaj, poczekaj. Poczekaj, bo ten kolega mówi, że nie do końca spróbował, nie do końca spróbował. Próbujemy, no. Na drugą nogę będzie lepiej. Bo mówi, że go uczyli w szkole. Bić na stole, czy?
Nas uczyli w szkole.
Nas uczyli w szkole.
O,
Na stole. Nas uczyli w szkole. Nas uczyli w szkole. Numer 5.
Mnie uczyli w budzie, mnie uczyli w budzie, że całuje się po udzie.
O, tu jest numer 5. Pomału. Czekajcie, ale ja, kierowca, to jak? No to się nie ma co wyrywać do przodu, jak kierowca.
A zaśpiewać chyba, nie?
To zaśpiewać numer 5, zapraszamy numer 5. O, jest. Na pewno jest numer 5, bo stolików jest dużo. Bardzo proszę, próbujemy. Ona lubi. To? A za chwilę będzie numer 6.
Nie pójdzie, nie?
Nie przejdzie Ernest. Ernest, zostań sobą! Ernest, zostań sobą! Idź pocałuj swą teściową! Ernest, zostań sobą! Ernest, zostań sobą! Idź pocałuj swą teściową! Ale teściowa niech się nie chowa i no przyjdzie tutaj, bo numer 6. Zapraszamy teściową serdecznie tutaj. Ktoś musi spróbować i wytestować. Czy zięciu się nadaje do picia? Znaczy nie do picia, ile do życia. Proszę bardzo, próbujemy, czy wódka się nadaje do picia. Do przepicia? I?
Może być, już wystarczy, pewnie, że wystarczy.
Może być? No to słodka wódka, słodka, już będziemy pili. Moją młodzi osłodzili. Słodka wódka, słodka, już będziemy pili. Moją młodzi osłodzili.